Nie, biorę zestaw ze stabą, bo tu będzie strzelane. Grubo, grubo. Zobaczcie, czy jakiegoś ekwipunku nie możecie ulepszyć, czy nie możecie wymiaru snów zrobić, żeby wam część ekwipunku wyleciała i tak dalej, i tak dalej. Bo to daje dużego boosta wtedy. Oczywiście, że nie wychylę pod gościa, pod tedeki. No ale jakoś musimy go machnąć tutaj. Jak nie z jednej strony, to z drugiej. Jest przodem czy tyłem? Tyłem. Dam dwie. Oj. Siadło. Siadło. Siadły trzy. I to takie pikselki tam poleciały, soczyste, że aż mi wstyd, że do niego strzelałem, że go tak sorałem. Postrzelanet? Postrzelanet. Włotek jest tam, więc nie mam czego się bać, jeśli chodzi o dostanie magazynka grubego.
Chyba się opłacało. Mam dostęp teraz do arty prawdopodobnie i gdzieś tu jeszcze T69 może stać sobie. Tak, robię damage na awku. Bo jak ten awk się obudzi, to jeszcze mnie porobi. A wolę, żeby mnie nie porobił. Za to z chęcią bym tutaj tą artę złapał gdzieś. Uła. Mamy. Mamy, mamy. Jest szansa na tą bitwę. Już ładuję hity. Arta jest u nich. Teraz dopiero ogarnąłem. A, oni sami sobie radzą. Po co tam pomoc Pawiana? No, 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 no. Ciekawa mnie ta Selma, bo to jest gościu, który blindował na początku bitwy w ich kapa z naszego kapa magazynek. 6 koła damage'u i 700 spota. Jak se spotujesz, to se strzelaj. Taka bitwa, no cóż. Radio by radio. <laughs> Ua. Sportowe drzewko na Mandragorze.
Walczy ze sobą. Nie, prawdopodobnie neta gościu nie ma. Bo to jest... Gościu ma dwie odznaki. Coś mi się wydaje, że tutaj connection lost poszedł troszeczkę. No co, czekam na błędy ich lightów. Sam nie mogę się wpakować dalej z siebie. Jaka piękna jagodzianka. No co, gościu stoi u góry, chyba nikogo nie ma, nie? A, jest u góry Ebrur. Złamane są płotki. Blisko było. Jak już nasz Eber robi takie zo, przydałoby się chociaż spotnąć tego Ebra, żeby go wypchać. Where are you from? Hey, Jason.
Nie wiedzą, że ich coś spotuje. Blindy dostajemy, blindy dostajemy, cheatery do nas strzelają. <laughs> Boję się tylko ich Ebra, że on może dojechać tutaj. Po prostu jadąc sobie. Jest jeżdżący. Jest Ebur. Ustawiłem się, żeby dalej być za double bushem do niego. Bo jeszcze gdzieś od boku by mnie spotnął, a tego nie chcemy, nie? Jagoda nie wytrzymała, myśli, że gdzieś na midzie siedzę chyba. Fajnie by było, jakby Ebra złapali. Bo bym mógł zacząć działać. Od razu by był strzał tutaj i jazda dalej. Hello, how are you? O, jest Ebur znowu. To nie będzie bitwa na dychę. Niestety, ale chociaż ją może wygramy. A może nie. Coś mi się wydaje, że jak ja Ebra nie ściągnę, to nikt tego nie zrobi.
Nasza arta ma pełne ręce roboty. I o dziwo strzela. Jagódko? Dziękuję bardzo. Ewaldas, please write in English or Polish language. Hej, Widen. Uff. Oj, oj, oj. Butelki mi rozsypał. Wszystko się posypało. Yeah, me. <sighs> Jadę na razie na kontrę Ebra ewentualną, jakby chciał podjeżdżać tutaj na blisko. A potem zobaczymy, jak tam przeciwnicy będą się bawić. Tutaj krosik, jakby przejeżdżał tędy. Oczywiście może jeszcze bardziej od tej, ale nie musi. Jakby ktoś miał strzelić po moim spocie przecież. Tak się nie robi.
Uciekam stąd. Po co mi tak żałosna śmierć? Jakby EBR spadł, to mogę tam stać, ale... Lecę z cichym, więc Monkey King nie powinien mnie spotnąć. Dobra, zajęte. Kto wygra? Ich EBR? Czy nasza 13105? Smutno się robi. Cześć, czacha. 13105. Czołgoś, którym można robić damage, którym można spotować. Można, jak najbardziej. Ten Leopard nie chciałby się ustawić na gościa? Może by chciał. Może nawet strzeli. EBR mamy na dupie.
EBR mógł ogarnąć, że tu jestem, ale prawdopodobnie myślał, że to Leopard go spotnął. Przecież Leopard niekoniecznie miał spota w ogóle. O! O, nasi... Ale jak to? Zaczęliście strzelać? Czemu? Przecież w grze World of Tanks się nie strzela. Tu się tylko jeździ. Jeździ, klika, rozpocznij bitwę. Dziwne. Jak tego ściągną, to pojadę dalej. Uff, 7 HP. Dobra, można jechać. Się pobawić do końca. U. Cześć. Hej. <laughs> Ogłuszenie od swojego. A idź gdzie Ojeju. Ale to było smutne. 105 goniąca się z STRV-em. Naszych 10 patrzących na niego i od nich dwóch patrzących na mnie. Nie chcę patrzeć na te staty. 7700, 1 na pecha. Jeździłem na mapy takie półmiastowe, ewentualnie jak wiedziałem, że będę bardziej damage niż spota, że nie tylko spota będę robił, to leciałem ze stabą, CVS-em i eksperymentalną optyką, a zestaw pod spota to po prostu zamiast staby był układ wydechowy. Staty na tym czołgu no nie biją po 161 bitew, sporo. 2770 damage'u, ulepszenia polowe, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo. No cóż.